Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco, gdyż w ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. W dzisiejszym materiale chciałem ponownie zabrać Was do uniwersum Więźnia Labiryntu i na podstawie książkowych wydarzeń opowiedzieć o tym, kto i dlaczego stworzył ogromne labirynty, do których wpuszczano przedstawicieli naszego gatunku. Jak wiecie, po globalnej katastrofie związanej z rozbłyskami słonecznymi, które zniszczyły naszą cywilizację, elity pozostałych przy życiu ludzi miały do podjęcia decyzję związaną z racjonowaniem żywności. Ludzkość, aby przetrwać, musiała zacząć ograniczać wydawanie posiłków, gdyż w innym wypadku zasoby skończyłyby się w przeciągu półtora roku i zapanowałby globalny kryzys żywieniowy. Jak się można było domyśleć, rządzący, nie chcąc rezygnować z poziomu, na jakim żyli, postanowili jeszcze bardziej zredukować ludzką populację za pomocą zabójczego wirusa, tak aby nadal funkcjonujące koncerny żywieniowe były w stanie wyżywić ocalałych. Owy patogen miał być w pełni kontrolowany, a jego ogniska miały zostać wygaszone po osiągnięciu planowanego rezultatu. Jednak jako że zmutował, objął swoim zasięgiem całą kulę ziemską i został nazwany wirusem pożogi. Nic nie było w stanie go powstrzymać i żadne znane lekarstwo nie potrafiło ograniczyć rozwoju wirusa u zainfekowanych. Rok po uwolnieniu patogenu kryzysowa koalicja ocalałych rozpoczęła prace związane z pozyskaniem skutecznego lekarstwa, którą kontynuował Departament Rozwoju Eksperymentów Strefy Zamkniętej Czasu Zagłady. Jako że żadne testowane środki nie przynosiły oczekiwanych rezultatów, odpowiedzi starano się szukać wśród niebywale rzadkich ludzi będących odpornymi na wirus pożogi. Poprzez analizowanie organizmów zdrowych i chorych, a w szczególności ich mózgów, chciano porównać ich funkcjonowanie i na bazie obserwacji opracować skuteczne leki. Postanowiono rozpocząć więc serię eksperymentów, wśród których labirynty były pierwszymi etapami, mającymi monitorować aktywność ośrodków mózgowych wrzuconych tam ludzi na różne zmienne wynikające z rozwoju sytuacji. Te potężne struktury zbudowane pod placówką wspomnianej przed chwilą organizacji były oczywiście pełne pułapek, ślepych zaułków i bestii zwanych buldożercami, potężnych mechaniczno-organicznych maszyn, których zadaniem było pilnowanie labiryntów i atakowanie wszelkich napotkanych tam ludzi. W książkach istniały dwa labirynty dla dwóch grup ludzi, które znajdując się pod ziemią posiadały sztuczne symulacje nieba i były względem siebie identyczne. Każdy z nich był podzielony na osiem sekcji otaczających centralną polanę, a każdej nocy ich schemat zmieniał się, powtarzając ten cykl co trzydzieści dni. Ludzie, którzy tam trafili, aby wyjść cało z eksperymentu, musieli odnaleźć w każdej sekcji labiryntu hasło, po czym wpisać sekwencję powodującą dezaktywowanie labiryntu. Drugim etapem eksperymentów przeprowadzanych przez Dreszcz było wysyłanie młodych ludzi do najbardziej spalonej części ziemi zwanych pogorzeliskami. Stawiano ich tam przed faktem dokonanym, informując, że ich zadaniem miało być dotarcie do wyznaczonego miejsca, gdzie miał czekać na nich ratunek. Co ciekawe, ostatecznie w książkowym uniwersum nie zdołano opracować skutecznego lekarstwa na wirus pożogi w przeciwieństwie do filmowej wersji, gdzie opracowano lekarstwo na podstawie rzadkiego enzymu znajdującego się we krwi odpornych. Podsumowując, labirynty były powiązane z próbą odkrycia skutecznego lekarstwa na wirus pożogi i zostały stworzone przez organizację Dreszcz. Odpowiedź na pytanie przygotowałem na podstawie książkowej sagi, jeśli więc będziecie chcieli posłuchać kolejnych historii z tego świata, dajcie mi znać w komentarzu pod filmem.
Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia. Cześć!